Spędziłem miesiące, robiąc stronę dla cwaniaka, a gdy próbował usunąć moje konto admina, stracił wszystko. Jestem niezależnym wykonawcą I T od ponad dwudziestu lat. W tym czasie zajmowałem się wszystkim, od prostych stron H T M L, aż po pełnoskalową infrastrukturę dla luksusowych hoteli. Spotkałem wielu różnych klientów, ale jeden z nich wyróżnia się ponad resztę. Nazwijmy go prawnikiem. Prawnik prowadził firmę zajmującą się wynajmem nieruchomości i potrzebował spersonalizowanej strony internetowej. Właściciele mieli na niej zamieszczać oferty, a najemcy subskrybować i przeglądać ogłoszenia. Dość typowe zlecenie. Podpisaliśmy więc umowę, której warunki wydawały się jasne i szczelne. Najpierw backend, potem frontend, pełna kontrola z mojej strony przy zachowaniu kolorystyki i logotypu, a płatność realizowana w etapach pięć procent zaliczki i pięćdziesiąt procent po dostarczeniu backendu. Brzmiało rozsądnie. Pierwszy problem pojawił się już po tygodniu. Prawnik zażądał ode mnie, żebym pokazał mu projekt frontendu, choć zgodnie z umową miałem się nim zająć dopiero za miesiąc. Nalegał tak długo, aż uległem i przerzuciłem priorytety, opóźniając backend. Nie wprowadziłem do umowy żadnego aneksu. To był mój pierwszy błąd. Przez trzy kolejne miesiące zapętlałem się w poprawkach. Każdy projekt, który wysyłałem, odrzucał, nawet jeśli idealnie spełniał jego wymagania. Krytykował wszystko, nie oferując żadnych konstruktywnych wskazówek. W końcu odwrócił sytuację na swoją korzyść. Przypomniał mi, że w umowie widnieje termin ukończenia backendu. Zagroził zerwaniem umowy i pozwem, jeśli nie dostarczę go na czas. Wytłumaczyłem mu, że to on zmusił mnie do zmiany harmonogramu, ale nie miało to znaczenia. Umowa mówiła jasno. Zostało mi dwanaście dni. Razem ze znajomym programistą pracowaliśmy niemal bez przerwy i po dziewięciu dniach mieliśmy osiemdziesiąt pięć procent backendu. Ale pamiętałem ostrzeżenia na jego temat i czułem, że próbuje mnie wyrolować. Wtedy postanowiłem się zabezpieczyć. W panelu administracyjnym ukryłem fragment kodu. Jeśli jego konto administratora spróbuje usunąć moje, a wcześniej nie przełączy odpowiedniej flagi w pliku konfiguracyjnym, system uruchomi procedurę samozniszczenia. Baza danych zostanie wyczyszczona, wszystkie pliki usunięte, cała strona zniknie. Tak, jakby nigdy nie istniała. Kiedy zażądałem pięćdziesiąt procent płatności przed wdrożeniem backendu na jego serwer produkcyjny, przesłał mi zrzut ekranu potwierdzający przelew. Coś mi nie pasowało, ale mimo to wdrożyłem wersję beta na ukrytej subdomenie. Pięć minut później spróbował usunąć moje konto administratora. Dokładnie tak, jak przewidziałem. W jednej chwili wszystko się posypało. Pliki, baza, cała strona. Została po niej tylko pustka. Telefon rozgrzał mi się do czerwoności. Skrzynka mailowa też. Wściekły domagał się gotowego produktu. Groził i obrzucał mnie oskarżeniami. Wysłałem mu zrzut ekranu fragmentu kodu, który sam uruchomił, oraz potwierdzenie zgłoszenia do banku i na policję w sprawie sfałszowanego dokumentu płatności. Efekt końcowy? Stracił projekt w całości. Nie miał żadnych kopii ani dostępu. Wszczęto wobec niego dochodzenie za fałszerstwo, a gotową platformę sprzedałem jego konkurentowi za lepszą stawkę. Ostatecznie został bez biznesu, z opinią oszusta i zakazem prowadzenia działalności. Stracił też licencję prawniczą. Ja zarobiłem jedynie pięć procent zaliczki, ale satysfakcja, kiedy patrzyłem, jak karma działa w praktyce, była absolutnie bezcenna.